Siemaneczko, z tej strony Paula i witam Cię na moim kanale. Jeśli jesteś tu z powrotem, no to witaj z powrotem. Bardzo się cieszę, że jesteś ze mną. Lecimy dalej z naszym programem Nowa Ja, który zaczęliśmy od początku stycznia. W tym tygodniu robimy plank, czyli deska przez 5 minut w różnych wariacjach. Dzisiaj mamy pierwszy z 5 dni, także nie czekamy i zaczynamy. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejny trening ze mną.
Zaczynamy od prostego planku, deska nieruchoma, opieramy się na łokciach, pośladki staramy się trzymać w miarę nisko. Jeżeli mamy obok siebie lustro, to sprawdzamy swoją postawę, żeby wyglądała ona dokładnie tak jak tutaj na wideo i jedziemy jeszcze przez 34 sekundy. W czasie tej naszej przerwy 15-sekundowej bierzemy głęboki wdech, wydech, delikatnie się rozciągamy, bo zaraz wracamy do kolejnej deski, a będzie to już deska ruchoma, tak zwany climbing, czyli wspinaczka, kolana mocno pod klatkę piersiową i jedziemy jeszcze dobre 40 sekund. Przed nami już trzecia deska, znowu nieruchoma, ale tym razem na boku, także opieramy się na jednej z wybranych stron na początek, na łokciu. Stopy staram się ustawić szeroko, żeby był lepszy balans naszego ciała. Ręka w górę to troszeczkę pomaga, trochę odciąża jakby nasz ciężar, jeżeli położymy ją gdzieś na biodrze. No ja przynajmniej mam tak, że wydaje mi się po prostu, że jest mi ciężej, ale wy robicie po swojemu jeszcze przez 25 sekund, a po kolejnej przerwie zmieniamy stronę i zrobimy dokładnie to samo na drugą stronę.
Jeszcze 3, 2, 1. Gotowi. Jedziemy w górę. 45 sekund deski przed nami. Za moment przejdziemy już do ostatniej wariacji. To już będzie ostatnia minuta naszego dzisiejszego treningu.
I need one more chance, oh baby. All I need one more chance, oh baby. Let me show you. I need one more chance, oh.
W ostatniej minucie będziemy modyfikować naszą pierwszą deskę, również opieramy się na łokciach, ale staramy się biodrami poruszać tak, żeby biodro zeszło jak najniżej do podłogi. Nie musicie tej podłogi dotykać, ważne, żeby był piękny skręt, brzuch pracuje wtedy jeszcze mocniej, mocno pracują mięśnie skośne. Ostatnie pół minuty dzisiejszego workoutu.
Oh baby, all I need one more chance. Oh baby, let me show you. I need one more chance. Oh.
Jeszcze 2, 1 i mamy to. Super, brawo! Gratulacje ukończenia kolejnej piąteczki. Dzisiaj plank, jutro również, także zapraszam już jutro.